30-letni mężczyzna znaleziony martwy przed własnym domem. Był ikoną w świecie sportu, podziwiały go tysiące kibiców. O którego śmierci poinformowały media, miał tylko 30 lat, wiele planów i marzeń. Spełniał się w tym, co kochał najbardziej i nikt nie był w stanie przewidzieć, że odejdzie tak szybko, a co gorsza, w tak tragicznych okolicznościach. Doniesienia wstrząsnęły fanami sportu, a przede wszystkim jego bliskimi. Był kochającym mężem oraz ojcem, teraz w sercach jego krewnych został tylko żal. 30-letni mężczyzna znaleziony martwy przed własnym domem. Był uwielbianym zawodnikiem tysięcy, jak podaje portal Sport.pl, powołując się na doniesienia zagranicznych mediów, nie żyje ceniony zawodnik MMA Isaiah Chapman. Miał jedynie 30 lat, a z informacji wynika, że jego ciało znaleziono przed domem, gdzie miało dojść do strzelaniny. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że zawodnik zginął od ran postrzałowych. Początkowo informowano jedynie o zwłokach 30-letniego mężczyzny, nie potwierdzając, że należały one do Isaiaha. Nieco później jednak śmierć zawodnika potwierdził znany dziennikarz David McKinney. Mam okropne wiadomości. Dowiedziałem się, że zawodnik Bellator Isaiah Chapman został zastrzelony przed swoim domem w Akron w stanie Ohio, napisał na swoim Twitterze David McKinney, wywołując ogromne zamieszanie wśród internautów. Wielu liczyło, że informacje jeszcze okażą się nieprawdziwe. Niestety, tak się nie stało. 2. Miejscowa policja potwierdza, że doszło do strzelaniny, jednak nie ujawnia szczegółów zdarzenia. Przypominamy, że Chapman walczył w MMA od 2012 roku, od samego początku odnosząc niebywałe sukcesy i zapisując się na kartach historii tego sportu.
W 2019 roku został mistrzem organizacji Honor Fighting Championship. Jego śmierć wstrząsnęła kibicami mieszanych sztuk walki. Isaiah osierocił trójkę dzieci. Źródło?